Witajcie. Ból głowy troszeczkę odpuścił, ale tylko trochę. Dziękuję wszystkim za troskę, za życzenia zdrowia. Kto nie wie, to już mówię, miewam takie dwutygodniowe migreny, mało przyjemna sprawa, ja akurat jestem właśnie w trakcie, ponieważ pojawia się i znika, więc domyślacie się, że nagranie jakiegoś materiału z testowania w tym momencie nie byłoby zbyt mądrym posunięciem, dlatego przyszła mi tutaj z pomocą Justyna, właściwie jej film dotyczący dosyć ciekawej, interesującej tematyki. osiem perfum na życie. Tak chyba to brzmiało. <laughs> Nie wiem dokładnie, teraz nie mogę sobie tego przypomnieć. W każdym razie chodziło o to, aby wybrać zapach na dzień, zapach na wieczór, na cztery pory roku. Zadanie niesamowicie trudne, musicie przyznać, zwłaszcza dla tych, którzy mają ogromną kolekcję perfum. Ja to szczęście takiej kolekcji nie posiadam i raczej mieć nie będę, gdyż jestem daleko od tego. Lubię poznawać nowe zapachy, lubię je testować, lubię je próbować, ale, ale najbardziej zależy mi na tym, żeby właśnie e, znaleźć tego mojego super e, świętego grala, choć patrząc na te zapachy, które są tutaj poniżej, można dorzec, że jestem blisko, ponieważ te zapachy, o których Wam dzisiaj powiem, są moimi absolutnymi ulubieńcami. Kocham je, uwielbiam i wierzcie mi, nie było tutaj jakiegoś większego problemu z wyborem. Może zastanawiałam się delikatnie, jeżeli chodzi o, o porę roku, ale tak naprawdę machnijcie na to ręką, ponieważ zaprezentuję Wam dzisiaj osiem moich absolutnych ulubieńców. Ja normalnie nie, nie lubię e, robić jakichś rankingów, jakichś topów, dlatego że każdy z nas ma swoje ulubione perfumy. I często są to takie filmy, wiecie, lekko kontrowersyjne, dlaczego umieściła ten, a nie umieściła tego, a dlaczego akurat tak, a nie inaczej. Dlatego na spokojnie, zrelaksujcie się. Jeżeli chcecie poznać osiem moich ulubieńców, zostańcie ze mną. Jeżeli spodobał Wam się filmik, zasubskrybujcie. To co? Zaczynamy! Zaczniemy, moi drodzy, bardzo wiosennie, ponieważ aktualnie mamy wiosnę i tutaj pojawi się propozycja, którą absolutnie uwielbiam, która będzie ze mną bardzo, bardzo długo i gdzie chcę koniecznie kupić większy flakon, bo na razie posiadam niewielki. Taran, taran, ci, którzy mnie oglądają, już wiem, że będę Wam mówiła o narcisorodriguez for Her Fleur Musc. Kocham, uwielbiam idealne perfumy na wiosnę. W moim mniemaniu posiadają wszystko to, co perfumy wiosenne powinny mieć. Mają niezłą pro- projekcję. Nie mogę się dzisiaj coś wysłowić. Uff. Mają niezłą projekcję, cudowny, uwodzicielski zapach, piękne perfumy na dzień.
Kolejny zapach wiosenny, tym razem na wieczór. I proszę się tutaj nie zdziwić, nie kręcić nosem i nie mówić wariatka, choć może, wiecie, u nas wiosnę, wiosna, <laughs> tegoroczna wiosna jest wyjątkowo zimna, dlatego Angel Muse w wersji wody perfumowanej sprawdza się u mnie rewelacyjnie. Jak widzicie, jest nowiutki, świeżutki, w końcu do mnie dojechał i bardzo, bardzo go lubię. To słuchajcie, była miłość od pierwszego niuchnięcia. Ten zapach dostałam w próbce od jednej z Was, konkretnie od Wioletki. Wioletko, bardzo serdecznie Ci dziękuję za to, bo tak naprawdę gdyby nie Ty, to pewnie bym chodziła obok niego daleko, ponieważ nie ukrywam, że jakoś tak nie miałam do niego przekonania, czytając nuty zapachowe i oglądając recenzję, ale kiedy tylko go na siebie nałożyłam, to była miłość, po prostu miłość. Więc moi drodzy, te dwa zapachy są moimi ulubieńcami na wiosnę. Po wiośnie przychodzi lato, a skoro lato, nie może być innego wyboru na dzień, jak tylko i wyłącznie Elie Saab Resort Collection, czerwona wersja, moja absolutna, absolutna miłość, piękne, cudowne odkrycie. Zapach, za którym długo chodziłam, długo polowałam na niego, ponieważ są takie momenty, że jego po prostu nie można dostać. A to dlatego, że niestety jakiś, przepraszam, głupi łeb pomyślał, że trzeba go wycofać. Dlaczego? Dlaczego oni piękne zapachy wycofują? Nie wiem. W każdym razie pojawia się i znika i jeżeli będziecie mieli tylko okazję, żeby go złapać, upolować, zróbcie to, nie będziecie żałować. Wiem, że wśród Was są już takie osoby, które kupiły bądź dla siebie, bądź dla bliskich i jesteście zadowoleni tak samo jak ja. Jest po prostu piękny, cudowny, yy, przestrzenny. Mimo tego, że to jest woda toaletowa, trwa godzinami. Dlatego Elie Saab na lato. I na lato kolejna nowość u mnie. Również możecie się troszeczkę zdziwić, że wybrałam takiego słodziaka, ale on musiał się po prostu pojawić u mnie, no bo nie było takiej opcji, tak? Mamy cztery pory roku, nie będę kombinowała z przedwiośniem, dlatego zdecydowanie Jean-Paul Gaultier. I to jest najnowsza La Belle Parfum. Piękna, cudowna kompozycja, działająca na mnie niesamowicie przyjemnie. Bardzo sensualny, miękki, otulający, zmysłowy zapach, który idealnie będzie się komponował z tą moją cudowną Elie Saab. Lato.
No i jesień. I tutaj również myślę, że nie będzie zaskoczenia dla tych, którzy mnie znają, ponieważ wiecie, że ja uwielbiam słodkie zapachy, intensywne, aromatyczne, takie, które się długo utrzymują, które trwają. I do takich zapachów niewątpliwie na dzień idealnie będzie się... E... Uj, znowu to samo. <laughs> Będzie e, się nadawał, jest przypisany Lalique Le Parfum. Wy jeszcze tego nie wiecie, ale Wam powiem się, jak sobie zastanawiałam, czy to powiedzieć. Drugi raz kręcę ten materiał, ponieważ przy montażu pierwszej wersji okazało się, że w tle bardzo było słychać moje dziecię, które bajki oglądało i to tak było słychać, <laughs> że oglądalibyście bajki razem, <laughs> znaczy słuchalibyście bajki razem z nią. Dlatego e, musiałam to kręcić jeszcze raz i dokładnie przy omawianiu tego zapachu też chciałam, słuchajcie, tak jakoś ładnie, elokwentnie coś powiedzieć, nie? Tak, wiecie, zabłysnąć. <laughs> I zacięłam się. Why? Dlaczego? Piękny, waniliowo-laurowy zapach, cudowny, cudowny, cudowny. To jest mój ulubieniec, który uwielbiam jesienią. Zresztą jesień to jest moja ukochana pora roku. Obojętnie, czy świeci słońce, czy pada deszcz, czy wieje. Ja kocham jesień. No a na jesienne wieczory zdecydowanie Alien Essence Absolue. Wiem, że zapach wycofany, mam odleweczki skrzętnie przechowywane. Po niego sięgam rzadziej, ponieważ jest to ta wersja super świetna z dwa tysiące dwunastego roku, więc najpierw odleweczki, ale co do samego zapachu, piękny, cudowny, nie mogłam sobie wypatrzy-, wymarzyć lepszego słodziaka. Szczerze polecam, jeżeli macie możliwości, jeżeli chcecie, naprawdę szczerze polecam Wam te perfumy. No i przyszła zima, przyszła zima, piasku nie ma, dalej nie będę mówiła, bo kto zna, to <laughs> może sobie dopowiedzieć. Jeszcze za czasów, że tak powiem, gówniarskich. Ten wierszyk gdzieś tam, tą rymowankę gdzieś tam usłyszałam w telewizji i tak mi, słuchajcie, utknęło w głowie, że zostało. Znowu gadam nie na temat, nie? No dobrze, ale na temat na pewno będzie Girl of Now od Elie Saab. To był zapach również jeden z tych pierwszych, które kupiłam, który się pojawił u mnie w kolekcji. Miłość od pierwszego wąchnięcia z fiolki, absolutna, jestem w nim zakochana. Piękny, mocny, aromatyczny zapach, który z wielką przyjemnością nakładałam na szal, wychodząc zimą po córeczkę. Zawsze się spisywał. Jest po prostu idealny. Oprócz tego jest to też dobry zapach na taką randeczkę zimową porą. Szczerze go polecam.
A propos randeczek i zimowych pór, nie mogło się oczywiście tutaj obyć bez zapachu, yy, który absolutnie uważam za kusicielski, niesamowicie sensualny i kuszący, i to będzie Roberto Cavalli Nero Assoluto. Co ten zapach robi ze mną? <laughs> Wie. No. Wiem ja. <laughs> Tak to powiem ładnie dyplomatycznie. Ja nie mogę po prostu. Nie mogę dzisiaj. Szczerze go polecam. Świetna projekcja, niespotykana kompozycja, cudownie się trzyma. Idealny zapach na zimę. Dobrze, zanim jeszcze coś tam chlapnę dzisiaj. E, tak się prezentuje, moi drodzy, moja magiczna ósemeczka. Każdy z Was na pewno ma magiczną ósemkę i bardzo bym chciała, abyście podzielili się ze mną w komentarzach na ten temat. Napiszcie mi Waszych ulubieńców. Jeżeli macie ochotę zrobić to dokładnie w tej formule, którą ja Wam zaprezentowałam, będzie mi bardzo miło. Jeżeli nie chcecie kategoryzować, tak jak ja tutaj troszeczkę, wiecie, ze zmuszeniem siebie podzieliłam to, bo tak naprawdę, słuchajcie, często zimą w domu sięgałam po Narcisorodriguez, tak? Mamy wiosnę, noszę Angela, którego normalnie wszyscy zakładają zimą. Roberto Cavalli, przypuszczam, że latem się u mnie nie pojawi, bo ci, którzy oglądają mój kanał, wiedzą, że mam z nim problem <laughs> latem. Ale na przykład Elie Saab to jest taki zapach, który zawsze, zawsze, obojętnie jaka by nie była pora roku, poprawi mi nastrój. Z kolei e, Le Parfum, fakt, że jest nowy, ale to jest taki zapach, który jest dla mnie mega uniwersalny, ponieważ potrafi mnie e, utulić do snu, potrafi sprawić, że się uśmiecham, e, czuję się w nim mega kobieco i mega seksownie i cudownie mnie otula. No i co, o każdym z nich by się przydało jeszcze coś powiedzieć, ale słuchajcie, żeby nie przedłużać, e, dziękuję Ci, Justynko, jeszcze raz, że podsunęłaś mi ten pomysł. Mam nadzieję, że inni również się skuszą, więc moi koledzy, koleżanki, youtuberzy, zróbcie podobny film. Też chciałabym poznać Wasze typy. Wy, którzy macie kolekcje ogromne, poszperajcie troszkę i powybierajcie tych Waszych ulubieńców. Obiecuję, że wbrew pozorom wcale nie będzie tak trudno, bo tak jak powiedziałam, każdy z nas ma taki zapach, który po prostu kocha, uwielbia i nie wyobraża sobie życia bez nich. A to jest właśnie moja ósemeczka. Dobrze, pozdrawiam Was bardzo serdecznie, dziękuję. Jeżeli się spodobało, zasubskrybujcie i koniecznie napiszcie mi w komentarzach Wasze propozycje. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!
Oh, yeah. Oh, no, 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 oh, yeah. Oh, yeah, yeah. Oh, we need each other, other.